Cześć kochani! Jak widzicie, cały makijaż praktycznie mam już na sobie. Zostały tylko niezrobione oczy, co oznacza, że dzisiaj spotykamy się w kolejnym Makeup Bingo. I tym razem z braku dużych palet, bo wszystkie je już mogliście oglądać, wybrałam paletkę taką samorobioną i tu są różne cienie, tu jest Inglot, Guerlain, tu jest Sephora i dużo różnych innych cieni. Oraz taką małą paletkę z Bell Hypoallergenic. One chyba są już wycofane, bo widziałam, że Bell w ogóle w Rossmannach wyprzedało wszystkie kosmetyki, więc nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, czy one są wycofane, czy one są jeszcze w użyciu, czy po prostu, nie wiem, Rossmann wycofuje się z Bell, czy jak to w ogóle jest. I mój zamysł na to Makeup Bingo jest taki, że jeżeli w pierwszych trzech losowaniach nie wylosuję żadnego cienia z tej paletki, to po prostu osobno na końcu wylosuję z niej dwa cienie i zacznę liczyć od tej paletki. Będzie to 1 do 6, 7 do 12 i potem ten jaśniutki cień to będzie 13, 14, 15, 16 i 17 brzoskwiniowy cień z paletki Bell. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę musiała tak sztucznie wybierać tych cieni z Bell, ale zobaczymy. Oczywiście się nie przygotowałam, więc muszę sobie teraz poszukać czegoś, co mi będzie losować. Ok, 1 do 17 i uwaga, uwaga, już tutaj zaczynam. A, 1 do 117, no nie, nie do 117. 1 do 17 już mam ustawione. I tutaj działamy, nie wiem, czy to będziecie widzieć, 7. I 7 to jest taki cień, to jest z Catrice, on chyba już jest dawno wycofany, numer 20 Pink Up Girls, matowy, różowy cień. Ja sobie będę wyciągała coś takiego. On jest taki bardzo, ja tego naprawdę bardzo dużo nałożyłam, więc widzicie, że on się sypie. Ale następny Następny, którego szukamy, to uwaga, uwaga, 16. O! I 16 to mamy z paletki Bell. 16 to jest ten taki bardzo ciemny, o ten tutaj brązowy cień. I ja sobie tutaj za mało nabrałam. O, sami zobaczcie, on nie jest taki zupełnie matowy, taki jest satynowy, więc zobaczymy. Kolejny cień 11. I 11 to jest z Sephory Hollywood's Calling 82, to jest jakaś stara seria, to jest taki miedziano-złoty cień z brokatem. On bardzo ładnie wygląda, natomiast strasznie ciężko się go nakłada, bo on się okropnie osypuje. I o dziwo mam wrażenie, że on się bardziej osypuje nakładany palcem niż ręką, no ale niż pędzlem, ale zobaczymy. I kolejny cień 17. I 17 to tutaj mam ten brzoskwiniowy taki. Słabo go widać, ale on jest tutaj. Taki całkiem ładny, rozświetlający cień. I ostatni cień to jest numerek 5. I numerek 5 to jest również cień z Sephory i to jest taki taupe z srebrnym połyskiem, to jest numer 295. Nie mam jego nazwy, ale ja jego Wam podpiszę, zresztą tak jak wszystkie cienie na blogu, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. I on jest bardzo zbliżony kolorystycznie, zobaczcie tutaj, do tego inglota płynnego, który mam w projekcie Denko. No i jak sami widzicie, mamy taki dosyć spójny zestaw cieni i trzeba się pomalować jakoś. Mam już tutaj taki matowy cień utrwalający na powiece, więc nic nie muszę dodawać. I od czego by tutaj zacząć? Może od załamania, ale dosyć ciężkie to będzie, bo co by tu dać w załamaniu?
Ten najciemniejszy cień, może zacznę od tego różu. O, i użyję go jako takiego cienia przejściowego. Tutaj on jest bardzo jasny, więc będzie mi służył też do rozświetlania. Ale na mojej skórze on jest widoczny i widać, że to jest róż, a nie taki neutralny cień. Jest odrobinę za chłodny. O, może w ten sposób to zrobimy. Tu tak potraktuję to załamanie. I teraz bardzo delikatnie tym najciemniejszym brązem postaram się coś zdziałać. Ja tutaj przyklepuję sobie ten pędzelek w miejscu, w którym otrzepywałam nadmiar tego różowego cienia, więc tak sobie je mieszam. Zobaczymy, co mi tu wyjdzie. Myślę, że będzie to taki dosyć ciemny makijaż, bo te cienie są jednak takie w dominującej części ciemne. Coś tu się zaczyna dziać na tym załamaniu. I ten cień, ten ciemny, którego właśnie <laughs> używam, to jest chyba najmniej używany przeze mnie cień z tej paletki. Właśnie ze względu na to, że on jest taki ciemny. O. Dobra, na razie to zostawię. I teraz za pomocą takiego płaskiego pędzelka, jak oczywiście też znajdę, mam go. Nie ten, ten. Za pomocą takiego płaskiego pędzelka ten brzoskwiniowy cień sobie wprowadzę w 1/3, może nawet na połowę, wewnętrzną połowę powieki.
Strasznie się pylą te cienie. One się wydają mieć taką satynową, lekko wilgotnową konsystencję, ale niestety się dosyć mocno pylą przy nakładaniu. Może nie tyle sypią, bo osypów to tutaj nie ma, ale dosyć mocno pylą. I jak na razie dobrze mi idzie, bo jest to już trzeci cień z tych, które wylosowałam, więc ładnie mi ich ubywa. Ok, i teraz sięgnę po ten trudny sephorowski cień i tym samym pędzelkiem, tylko drugą stroną sobie postaram go nałożyć. Zdejmuję nadmiar. Otrząsam jeszcze, żeby mi się tu nic nie osypało. I tak czuję, że będę musiała go tutaj dużo dokładać, dobierać. No ale niestety albo osypane cienie, albo... Zresztą sami możecie zobaczyć, jak on tutaj odpada, bo się tak odrywa po prostu od tej blaszki, od całego cienia. Ale ja kiedyś bardzo, bardzo często po ten cień sięgałam, bo naprawdę mega mi się podoba, ale jest tak trudny w użyciu, no że niestety. Okej. Przynajmniej nie mam problemu, że mam go za dużo na pędzelku, bo wszystko odpada od tego pędzelka. Więc tego problemu na pewno nie ma. I teraz jeszcze wracam drugą stroną pędzelka do tego brzoskwiniowego cienia. O, i tu to sobie po prostu te granice odwracając pędzelek raz na jedną stronę, raz na drugą. Będę sobie te... Tu się już osypało.
Ale będę sobie te granice tak rozcierać. O. I co? Wracam do mojego puchatego pędzelka, wracam do ciemnego cienia. I jeszcze raz postaram się tutaj rozetrzeć te granice. W ogóle mam wrażenie, że ten cień, który mam w załamaniu, nie pasuje do tego, co mam na powiece, bo jest za chłodny. Ale ja tutaj się postaram przyciemnić zewnętrzny kącik. I teraz sobie delikatnie posprzątam tutaj, zobaczę, czy mi się coś osypało. I ja sobie sprzątam za pomocą próbki podkładu mineralnego i takiego pędzelka, który normalnie używałabym do korektora. Ale to jest chyba najlepszy sposób na sprzątanie osypanych cieni, bo puchaty pędzelek ładnie je zbiera, a dodatkowo korektor mineralny lekko przykrywa to, co tam się dzieje. I teraz sięgam po ostatni już cień z tego zestawienia. I jakimś w miarę małym pędzelkiem, o, może tym, będę go nakładać na dolną linię rzęs, na dolną w ogóle powiekę. On się bardzo błyszczy, więc jest mało widoczny, ale jednak coś się tutaj dzieje na tej powiece. I znowu wracam oparcie do tego ciemnego cienia tym samym pędzelkiem. Tutaj robię sobie to połączenie dolnej powieki z górną.
I robię tak praktycznie we wszystkich makijażach, bo u mnie te kąciki się zupełnie inaczej zachowują. A jak sobie dorobię tak na otwartych oczach ten zewnętrzny kącik, to jednak ta symetria się bardzo poprawia. I tutaj jeszcze odrobina tego ciemnego cienia. I niestety muszę wrócić do tego miedzianego, bo widzę, że przy blendowaniu on tu mi praktycznie zniknął z powiek. O, więc odrobinę go jeszcze dołożę. Pozostało mi podkreślić łuk brwiowy i wewnętrzny kącik. I tutaj łuk brwiowy <laughs> sobie spróbuję podkręcić tym różowym cieniem. Bardzo mała ilość, bo tak jak mówiłam, on jest odrobinę zbyt chłodny dla mnie, więc nawet w niewielkiej ilości jest widoczny i widać, że coś tam się dzieje. I on tak mi się kłóci z tym, co mam na powiekach, że odpuszczę go już, dawanie go już w wewnętrzny kącik i po prostu sięgnę po ten najjaśniejszy cień z paletki Bell. On będzie się tutaj dobrze komponował z tym cieniem, który mam na powiece. Dołożę go sobie. O, o wiele lepiej. I co? Zostało wytuszować rzęsy, więc ja sobie po prostu dorysuję sobie kreskę kredką Margaret Astor i wytuszuję rzęsy i za chwilkę do Was wracam. Rzęsy wytuszowane, grzywka rozpuszczona i tak prezentuje się w całości mój jesienny eyeshadow bingo. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam przypadł do gustu. Oczywiście zapraszam Was do lajkowania, do komentowania tego makijażu. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików w moim wykonaniu, to zapraszam Was do subskrypcji. I co, dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!